Siemanko sziszomaniacy, z tej strony Koszek, a wy jesteście oczywiście na kanale Shisha Project. W dzisiejszym odcinku mam dla Was kolejną recenzję cybucha, a, także myślę, że będzie ciekawie. Zostańcie ze mną, zapraszam do recki. A przed Państwem Fugo. E, dokładnie cybuszek model F jeden, bazowy, taki podstawowy cybuszek, który wziąłem sobie na testy, żeby na nim troszeczkę popalić i zrobić testy. A, słuchajcie, firma nowa w ogóle na rynku, a, dlatego też się starałem i chciałem mieć ich cybuszki, e, w sumie na premierę. E, I e, mają oni tak naprawdę, opowiem troszeczkę właśnie o firmie, troszeczkę zrobimy sobie taki wstęp, żeby troszeczkę tu Wam opowiedzieć, bo myślę, że jest warto. E, mają dwa rodzaje cybuchów. E, cybuch typu Masta Killer, tak wyglądający jak ten, każdy kolejny tak naprawdę model F trzy, Mami i tak dalej jest dokładnie, jeżeli chodzi o kształt, taki sam, różni się oczywiście wyglądem. Mamy też dwie wersje, jedne tutaj okryte ceramiką jeszcze e, dookoła, tak żeby nam nie wyciekała tutaj później, jak otworzą się, dajmy na to pory, by nam się otworzyły tego, tego glinianego cybucha typu Masta Killer, to żeby po prostu nie, nie wyciekała nam tędy melasa. Słuchajcie, ogólnie produkt produkowany jest w Ukrainie, wypalany w piecach, bodajże tysiąc osiemdziesiąt stopni ta glina ceramiczna jest wypalana. Później przez artystów też z Ukrainy tutaj odpowiednio wzorki, jakieś rzeczy są już, że tak powiem, dorabiane i, i modelowane. Cybuch prezentuje się ogólnie bardzo fajnie i nie uniknę oczywiście porównania do Solarisa, bo zresztą to już widać gołym okiem. Zresztą, tak jak mówię, firma wyda dwa rodzaje cybuchów, funele oraz masty. Masty pojawią się u mnie na sklepie, funeli na razie nie sprowadzałem. I już słuchajcie, od tego tygodnia będziecie mogli sobie u mnie w sklepie zakupić, także będzie premiera tych cybuszków. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Tym bardziej, że jak przejdziemy sobie później do kryteriów, zobaczycie, że naprawdę cena wcale nie jest taka wygórowana, a cybuch jest całkiem ciekawy. To, bo nie uniknę porównań do Solarisa, co już widać gołym okiem, to co odróżnia go od Solarisa, to już w ogóle tak masa, więcej użytej tutaj tej gliny zdecydowanie, większy jest ten cybuch, masywniejszy, dodatkowo, dodatkowo rozszerzony tutaj. Mamy większą średnicę, dzięki czemu nakładka Kaloud bardzo fajnie ogrzewa nam w środku ten tytoń, ten tytoń bardzo fajnie się tutaj praży, mamy więcej miejsca, tak jak widzicie, i nakładka naprawdę na luzie sobie na topce leży, nie ma z nią żadnego problemu. Nawet jakby nam się leciutko obsunęła, tutaj mamy naprawdę taki, wiecie, rant, że jest to bezpieczeństwo, że nam ona nie spadnie. Dodatkowo zobaczcie, że tutaj te dziurki, e, w przeciwieństwie do Solarisa są osadzone bardziej w środku, co powoduje dobry tutaj przepływ powietrza e, przez środek, także e, jest to też troszeczkę i, i, inaczej stworzone. I to są w sumie takie dwie zasadnicze zmiany, czyli szerzej, y, łatwiejsza tutaj nakładka na nałożenie nakładki na topkę i te dziurki, które są bardziej tutaj skoncentrowane w środku.
Co Wam mogę powiedzieć? Cybuszek gliniany, masywny, naprawdę dość masywny i zdaje się, że jest naprawdę całkiem nieźle wykonany. O kryteriach powiem Wam za chwilę. Teraz właśnie wspomnę troszeczkę o tej firmie i bardzo się cieszę, że mogę je wprowadzić tutaj u nas na rynek polski. Także przejdźmy sobie już stricte do kryteriów, omawiamy sobie poszczególne tutaj kryteria cybuszka od Fugo, akurat model F jeden. No dobra, pierwsze kryterium, e, idziemy. Wygląd. E, Standardowo. E, Co Wam mogę powiedzieć o wyglądzie, jeżeli chodzi o ten cybuszek? Tutaj akurat wziąłem ten model F jeden, on jest bardzo klasyczny, podstawowy, e, najtańszy z tych wszystkich modeli a, i wygląda on właśnie w taki sposób. Zobaczcie. Tutaj właśnie ci e, producenci, osoby właśnie tam, które wytwarzają tu na, na Ukrainie, oni troszeczkę tutaj fajnie tak modelują takie ala liście na tym cybuszku. Wygląd jest elegancki. Jest on, wygląda on bardzo prosto, bazowo, widzicie, glina, wypalana glina e, i tak naprawdę nie ma jakichś większych bajerów, logo firmy. E, tutaj troszeczkę właśnie z wyglądu rozszerzony, masywny, spory, jak na cybuszek takiego rodzaju. Naprawdę fajny, fajny, jeżeli chodzi o, o ten. Jeżeli miałbym oceniać, wiecie, wygląd, no to on jest bardzo taki podstawowy, tak? A tutaj, no wiadomo, no nie ma tu jakichś nie wiadomo jakich rzeczy, ale tak jak Wam też powiedziałem, co jest bardzo istotne, to zresztą zobaczycie też u mnie w sklepie, mają oni w ofercie kilka różnych modeli, które już są troszeczkę inaczej właśnie wypalane, troszeczkę inaczej robione i ten wygląd jest bardziej dobajeżony w zależności od tego, jaki chcielibyśmy cybuszek sobie wybrać. Ten jest bardzo podstawowy, co zresztą widać, więc tutaj jeżeli chodzi o ocenianie wyglądu, to jest ok, jest w porządku. Jak na taki cybuch wygląda ok, mogliby się nie kusić o tutaj żłobienie tego i po prostu zostawić fugo i zwykły po prostu podstawowy cybuch. Jeszcze dodatkowo jakieś wzorki tutaj mamy. Nie wygląda to źle, wygląda naprawdę całkiem nieźle. Także to, jeśli chodzi o wygląd. Jakość produktu. Właśnie. Tutaj mm, też nie uniknę porównania do Solarisa, mianowicie mam wrażenie, no nie mam wrażenia, wiem i czuję, że ten cybuch na pewno jest bardziej masywniejszy, dodatkowo jest cięższy, więcej tutaj gliny zostało użyte do wykonania tego cybucha, ale muszę Wam powiedzieć, że wykonany jest naprawdę z fajną precyzją. Dlaczego? Dziurki, które mamy tutaj, zresztą sami sobie zobaczcie, te są fajnie i dokładnie e, ułożone pod kątem, centralna dziurka przechodzi nam przez środek. Jest to naprawdę dobrze zrobione. Tutaj dodatkowo te żłobienia, ta glina naprawdę jest też solidna, wypalana, tak jak mówiłem, w, tam jest chyba tysiąc osiemdziesiąt stopni Celsjusza, inne modele mają nawet dochodzą do tysiąca trzystu stopni, w tych piecach dodatkowo wypalają je po kilka razy, ten cybuch wypalany jest tylko raz. Widać zresztą, on jest taki bazowy, podstawowy, ale naprawdę jest masywny. Wygląda naprawdę dobrze wykonany. Tutaj jest równo, naprawdę równo, wszystko fajnie zrobione. Nie mogę się tak naprawdę czepić, nie ma jakichś, nie wiem, dziurek po, po, porobionych, wiecie, tak po prostu na odwal się albo, albo czego, czegokolwiek innego. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o wykonanie, jest bardzo dobrze. Bardzo ciekaw jestem, jak to tak naprawdę przełoży mi się na jakość palenia.
Za chwileczkę omówimy oczywiście setup i do jakości palenia przejdziemy, także to mnie ciekawi najbardziej. Jeśli chodzi o setup, dzisiaj oczywiście rozpalamy na naszym Fugo F jeden. Dodatkowo fajeczka to jest Mouse Breeze dwa, do niej dedykowany wąż z ustnikiem. Dodatkowo, słuchajcie, rozpalam oczywiście nakładeczka Lotus Niris jeden plus. Idealnie, zresztą zobaczcie tutaj, patrzcie, stawiam ją sobie, ruszam. Idealnie się wpasowywuje i nawet bardzo dobrze wygląda na topce tego Fugo, o czym Wam mówiłem wcześniej, zresztą zaraz zobaczycie, jak sobie rozpalę. Węgielki, jakie użyję, to będzie Szaman dwudziestki piątki, bo mi fajnie te trzy węgle tutaj wchodzą do środka, rozhajcuję to tak na maksa, zobaczymy, jaki wyciągniemy ten dym, smak i tak dalej. Nabiję, słuchajcie, smaczek C trzydzieści siedem Oreo od Kulta, bardzo fajny moim zdaniem, już paliłem ciastkowy smak. Jeżeli chodzi o właśnie takie ciastka, to tutaj faktycznie czuć, że to jest takie ciastko i mleko. Bardzo fajny, bardzo dobry smaczek. Jeżeli ktoś przepada za takimi właśnie e, ciastkowymi smakami, to ogólnie też polecam spróbować. Taki setup, słuchajcie, e, będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że e, sziszka się fajnie rozpali. Ja lecę rozpalać węgielki i za chwilkę wracam. Moi drodzy, fajeczka już jest rozpalona, węgielki już tutaj na topce są. Weźmiemy sobie buszka, zobaczymy, jak ten smak, jak to odwzorowanie, jak to tak naprawdę będzie się palić. Wiele osób właśnie twierdzi, zresztą słusznie, że też w zależności oczywiście od cybucha, że na mastach, szczególnie na killerach, ten smak jest odwzorowany naprawdę bardzo dobrze, jest intensywny, fajny, mocny, tego dymu też powinno się pojawić sporo. Sprawdźmy, stestujmy to. Cybuszek wygląda dość niepozornie, a tu proszę. Kumulus całkiem niezły. Zostawiłem troszeczkę topkę zamkniętą na jakiś czas, teraz właśnie biorę pierwsze buszki, także jeszcze pewnie ten dym nam się tutaj za chwileczkę, wiecie, dojdzie w pełni i będzie, e, będziemy mieli pokaz tak naprawdę niezłych kumulusów. Już Wam mogę powiedzieć, to z miejsca. Oczywiście wiadomo, Breeza dwójkę też nie wziąłem tutaj na darmo, przepływ jest bardzo fajny i bardzo leciutko fajnie się ciągnie, stąd skupię się na smaku, ile, ilości tego dymu. Zapach jest oczywiście fajny, intensywny, mówię to, to Oreo bardzo fajnie daje. Oreo polecam też spróbować zapalić na mleku, bo to wtedy chmury mielibyśmy gęstsze i to mleko jeszcze bardziej wyczuwalne, naprawdę fajnie, taki kremowy wtedy był ten smak. Spróbujcie sobie, jeżeli macie okazję. Jeżeli chodzi o sam cybuszek, zobaczcie jeszcze raz chmurę.
Bardzo, bardzo przyzwoicie. Tym bardziej, że myślę, że z pewną kwestią Was zaskoczę, mianowicie ceną, ale to już następnym przeskoczymy sobie kolejne kryterium, jakie omówimy, właśnie cena. Um, ale zobaczcie, jak fajnie na takim prostym, fajnym masta, masta killerze, jakie fajne chmury osiągam. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o smak, smak sam sobie pięknie oddany jeden do jednego, jeżeli chodzi o tutaj o właśnie sam smak, bo faktycznie czuję dokładnie to, co w puszce, jak wąchałem, ten Oreo taki, wiecie, jest taki mleczny i taki ciastkowy, bardzo fajnie to jest wyczuwalne. Każdy buch naprawdę jest pełen smaku, dym, super zapach i tak dalej, także bardzo fajnie odwzorowane. Słuchajcie, jakość e, palenia, bym powiedział, że jest naprawdę bardzo dobra. Bardzo dobrze cybuszek odwzorowuje e, tutaj ten smak, e, smak właśnie Oreo. Dodatkowo też nie wziąłem Oreo na darmo, dlatego że jego testowałem już też wcześniej na innych cybuchach i wiem, że, że po prostu ten smak akurat jest w stanie, jesteśmy w stanie wyciągnąć w stosunku jeden do jednego. Niestety wiecie, niektóre smaki są takie, że pachnie pięknie w puszce, a smakuje po prostu jak połowa tego, co pachnie. A tutaj mamy to odwzorowanie w pełni i naprawdę jestem mega zadowolony. Jeszcze jednego buszka ściągnę. No jest fajnie, jest fajnie, naprawdę e, fajna, dobra sesja. No dobra, przyszedł czas na cenę do jakości. I słuchajcie, tutaj e, myślę, że Was miło zaskoczę. Ceny już też znam, zresztą takie będą na sklepie. Za cybuszki e, te modele Mami, F trzy, F cztery i tak dalej zapłacicie e, u mnie w sklepie e, czterdzieści dziewięć złotych. Słuchajcie, czterdzieści dziewięć złotych, tak, nie przysłyszeliście się. czterdzieści dziewięć złotych za takie cybuszki. E, Dodatkowo z tą glazurą tutaj dookoła, tam mamy trzy kolory bodajże. E, Taki niebieski, e, ala czerwony, trochę jak lawa taki i dodatkowo jest zielony. Za te z glazurą sześćdziesiąt pięć złotych sztuka. Słuchajcie, uważam, że jest to bardzo dobra, bardzo dobra cena za ten produkt. To jest tak naprawdę z tych wszystkich kryteriów, które dzisiaj omawiałem. Tu absolutnie byłaby dyszka, dlatego że cybuch w tej cenie naprawdę świetnie oddaje smak, bardzo dobrze się, słuchajcie, tutaj pali. Nie jest go też trudno nabić, ma naprawdę sporo miejsca, więc możemy, słuchajcie, pobawić się w dłuższą sesję, w krótszą sesję, wiecie, rozłożyć sobie luźniej ten tytoń, zrobić sobie przez środek przestrzał, bez przestrzału, więcej tytoniu, bo naprawdę tutaj jesteśmy w stanie sporo go nabić, więc sesję możemy automatycznie sobie spokojnie przedłużyć. Jestem naprawdę mega pozytywnie, pozytywnie um, zaskoczony ceną za ten cybuch, bo uważam, że jest naprawdę mega, mega dobra.
Cybuch zresztą podobnie cenowo też trzyma się właśnie między innymi jak Solaris, a więc tutaj może ciut tańszy właśnie, troszeczkę, troszeczkę tańszy od Solarisa, ale naprawdę, kurczę, jakościowo mega daje radę. No dobra, moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie e, cybuszka od firmy Fugo F jeden, dokładnie to jest model F jeden. Słuchajcie, dla mnie e, mega pozytywne zaskoczenie i, i naprawdę model, który mega fajnie, mega, mega polubiłem. E, prosty w obsłudze, łatwy, jeżeli chodzi do, do rozpalenia. E, tak naprawdę możemy nabić sobie dłuższą sesję, krótszą sesję, e, kompatybilny z H M D, przynajmniej właśnie tutaj e, bardzo ładnie Lotus na nim siedzi, jedynka, zamiennik czy, czy właśnie czy, czy jeden plus. Bardzo dobrze wyprofilowany tutaj ten przepływ powietrza faktycznie czuć, bardzo dobrze się pali, zresztą wezmę sobie jeszcze jednego buszka. Smak cały czas się mega utrzymuje, także smak jest naprawdę fajny i słuchajcie, no dla mnie mega, mega fajny produkt. Naprawdę, jeszcze w tej cenie, dodatkowo cena. Cena jest moim zdaniem ogromnym atutem, bo w tym momencie mogę spokojnie ten cybuszek doradzić osobom, które, słuchajcie, zaczynają swoją przygodę z shiszą i chciałyby przeskoczyć na cybuch lepszej klasy, czyli na przykład tak samo w, w zestawach, których Wam robiłem, mam ten bazowy, taki podstawowy gliniany cybuch, warto na pewno będzie przeskoczyć na Solarisa bądź Fugo, a w tym momencie tutaj właśnie ten Fugo naprawdę mega daje radę i moim zdaniem w tej cenie jest bardzo, bardzo dobrym cybuszkiem. No i myślę, że ma szansę na rynku troszeczkę zawojować. Oczywiście słuchajcie, zapraszam Was do mojego sklepu Shisha Project, oficjalny, oficjalny mój sklep, w którym sobie będziecie mogli już od tego tygodnia nabyć te cybuchy, jeżeli tylko chcecie. Dodatkowo komentujcie, lajkujcie, oglądajcie, subskrybujcie. Pamiętajcie uderzyć też dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia a propos filmików. Przypominam, że filmiki pojawiają się co tydzień, także staram się zawsze systematycznie wrzucać te filmiki. Jeżeli mogę, zdarzają się wyjątki od reguły, zawsze Wam o tym piszę albo Was informuję. No i słuchajcie, wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Coś nowego na rynku, coś myślę fajnego, godnego uwagi. Trzymajcie się, do zobaczyska za tydzień, hej!